W czasie wieloletniej edukacji odkryłam, że szkoła to ulubione miejsce kontemplacji. Nie jeden uczyłam się w gimnazjum roczek i często mi się rzucał w oczy ten widoczek. Grupka uczniów pracuje, a reszta komplementuje. Ile na niebie jest obłoczków, ile z włosów Marysi można zrobić loczków, co w domu będzie na drugie danie, jak to się dzieje, że mucha chodzi po ścianie. To na ławce wyciął serce i podpisał głupiej Ence. Dlaczego tablica jest zielona, a Mariola ciągle rozmarzona? Dlaczego ogórek nie śpiewa i to o żadnej porze? Przecież poeta pisał, że z pewnością może. Nie będę ciągnęła dalej, bo z tego już wynika, że taki zespół kontemplacyjny to szkolna specyfika. Ach, cudna kontemplacja, na waszą cześć uczniowie piszą wspaniałe oracje.
W czasie lekcji dzieci się nudzą, to ogólnie znana rzecz. Choć mniej trudzą się i mniej brudzą się, ale za to nudzą się też. Milusińscy grają w statki albo w karty, ławki zdobią nie na żarty, markerami mażą je i śpiewają słowa te. W czasie lekcji dzieci się nudzą, to ogólnie znana rzecz. Choć mniej trudzą się i mniej brudzą się, ale za to nudzą się też.
W szkole o naszą edukację troszczyło się wielu znakomitych pedagogów, za co im jesteśmy wdzięczni. Najmilej wspominamy nauczycieli wyrozumiałych, których gdybyś zapomniała, błądzić z rzecą ludzką. Nauczycieli humanistów, ze stoickim spokojem proszących: sprawdziłem wasze klasówki i cóż, człowiekiem jestem i nic co ludzkie nie żywiące. Nauczycieli lubiących eksperymenty, którzy z pasją odkrywczy pytali: zobaczymy, co się stanie, jeśli wezmę cię do odpowiedzi. Nauczycieli konferencjerów, szukających talentów, którzy z wiarą mówili: dobrze się zapowiadasz. Nauczycieli daltonistów, którzy w czasie wykładu z zadowoleniem stwierdzali: to jasne jak czarne na białym. Nauczycieli kmiciców, machających piórem niczym szabelka. Ich ulubionym powiedzeniem było: kończ waść wstydu sobie oczkę. Nauczycieli piekarzy, którzy jak wybitni fachowcy w swojej dziedzinie niezwzględnie stwierdzali: z tej mąki chleba nie będzie. Nauczycieli rockmenów, głośno śpiewających: dostaniesz mniej niż zero. Wszystkim dziękujemy piosenki.
Profesor ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Profesor tak mądrze tłumaczy, co to miłość i grzech. Choćbyś go przeklął w rozpaczy, że jest okrutny i zły. Profesor ci wszystko wybaczy, profesor to przyjaciel twój.
Nie ma prawdziwszej, wspanialszej radości na świecie od tej, gdy widzi się otwarte serce otwarte dla drugiego, powiedział Goethe. Takie serca mieli nasi pedagodzy. Z wielkim sentymentem wspominamy też chwile spędzone w tej szkole. Zobaczmy, jak wyglądało nasze przygotowanie do lekcji matematyki.
Siedzę sobie na matematyce, ze strachu nic nie widzę, czy weźmie mnie do odpowiedzi? Nie, przy tablicy ktoś inny bredzi. Już w dzienniku pierwsza pała.
I co?
Dalej do pytania się zabrała. Nagle słyszę swoje nazwisko, czuję, że mój koniec jest już blisko. Do dziennika wpada gała.
A ona co na to?
Pyta dalej, jest wytrwała.
Z wielką dumą pragnę poinformować, że wśród tegorocznych absolwentów są laureaci konkursu literackiego, a oto przed Państwem zwyciężczyni tegoż konkursu, która zaprezentuje swoje arcydzieło.
Burza. Błysnęło, huknęło, padało i przestało.
A teraz, drodzy koledzy, mamy dla Was niespodziankę. Powiedzcie, czy znacie odmiany przez przypadki? Tak! Powiedzcie, jak brzmią.
Mianownik to co?
Dobrze, dobrze, starczy, starczy. Otóż my z doświadczenia wiemy, że ta odmiana do niczego się nie przydaje. Mamy dla Was łatwiejszą i łatwiejszą do zapamiętania.
Przerywnik.
Kto, kogo?
Rozbijacz.
Kogo, kiedy?
Podpowiadacz.
Komu, co?
Wykrętnik.
Kim, czym?
Ściągacz.
Kiedy, od kogo?
Gadulec.
O kim, o czym?
Ziewacz.
No dobrze, ale mieliśmy wspominać, a nie dawać rady. Może ta scenka z lekcji historii?
W którym roku była bitwa pod Grunwaldem? Jak ty, słoneczko, możesz nie wiedzieć rymy roku Jagiełło podbił Krzyżaków, skoro w książce jest wyraźnie napisane Władysław Jagiełło 1410?
Ja to wiedziałam, ale myślałam, że to numer telefonu Jagiełły.
A czy telefon wtedy istniał?
Nie wiem.
To może mi powiesz, kim został Kazimierz Wielki po śmierci Władysława Łokietka?
Chyba sierotą.
Oj, dam ci jeszcze jedną szansę. Powiedz mi, słoneczko, co zrobił Kazimierz Wielki po wstąpieniu na tron?
Chyba usiadł, proszę pani.
Ty też możesz usiąść, bo dalsze pytania mogą spowodować atak serca.
Chrobry i Łokietek, Jagiełło i Mieszko, wszystko nam się myli, po co to, co przeszło? Hej, hej, historio, ty nieszczęsne dziecię, choć cię nienawidzę, to cię lubię przecie. Hej, hej, historio, ty nieszczęsne dziecię, choć cię nienawidzę, to cię lubię przecie. Daty wydarzenia, wojny i pokoje strzelają doszczętnie młode życie moje. Hej, hej, historio, ty nieszczęsne dziecię, choć cię nienawidzę, to cię lubię przecie. Hej, historio, ty nieszczęsne dziecię, choć cię nienawidzę, to cię lubię przecie.